Czy Europejski Bank Centralny uratuje nam wzrosty, czy może jeszcze bardziej nas pogrąży tutaj w tych spadkach, które są? Liczymy na to, że w końcu rynek Bitcoina odbije do góry, że w końcu Nasdaq pojedzie po nowe szczyty, a euro-dolar zacznie swoją trasę i drogę na północ. Spójrzmy, co się będzie działo. Ten tydzień przynosi bardzo ważne dane mikro i makroekonomiczne. Na chwilę obecną mamy tutaj w środę dane inflacyjne ze Stanów Zjednoczonych i inflacja okazała się niższa niż zakładano, bo zakładano 2,6%, okazało się 2,5%. No i to przyczyniło się do tego, że mamy troszeczkę tutaj malutki chaos na tym rynku. Widzimy, co się dzieje. Przejrzymy sobie tutaj najpierw euro-dolara. W dniu jutrzejszym, czyli 12 września, będziemy mieć Europejski Bank Centralny, PPI ze Stanów Zjednoczonych i my będziemy sobie również transmisję na żywo prowadzić, bo tam będzie bardzo dużo ciekawych rzeczy się działo. Spójrzmy na główną parę walutową, euro-dolar, bo ona nam zobrazuje, co dalej rynek będzie chciał zrobić. My od jakiegoś dłuższego czasu byliśmy tutaj w takim klinczu, wychodziła tutaj zmiana zleceń, trend boczny, był to taki trend nieokreślony. No i można by powiedzieć, że tutaj jeszcze mieliśmy narysowany trójkąt. Wybicie z tego trójkąta spowodowało, że ten rynek nam troszeczkę przyspieszył. Bo jak sami widzicie, on tutaj wybił się z tego trójkąta. Mieliśmy przetestowanie tego trójkąta i jazda do jednej z takich najważniejszych płynności, które tutaj już wyznaczyłem dużo, dużo wcześniej. Powiedziałem, że to może zakończyć nam krótkoterminowe wzrosty. No i teraz dostaliśmy ładną korektę ABC, czyli mamy tutaj trójfalowe zejście i poziomy, które nas interesują w tej głównej parze walutowej, to są te miejsca. I teraz jak przejdziemy sobie na interwał 4-godzinowy, popatrzymy, co się tutaj dzieje, no to przedział, który najbardziej mnie interesuje, mam zaznaczony tutaj, to jest 1,099. Zaczyna się ta strefa i ona się będzie kończyła mniej więcej przy poziomie 1,094. To będzie miejsce, gdzie jeżeli cena mi tutaj wjedzie, dostanę spowolnienie rynku, jakąś formację świecową, to stąd będę handlował to jeszcze powyżej tych wierzchołków albo nawet docelowo do 1,13, 1,15. To jest bardzo fajne miejsce. Ogólnie mamy sprecyzowaną tą małą strefę prowzrostową, ale możemy sobie zobaczyć, że ta strefa ona jest troszeczkę większa, bo ona się zaczyna już, można by powiedzieć, że od tego miejsca, gdzie jesteśmy, a kończy się na takiej dużej strefie 1,88. Ale w tej dużej strefie mamy tą mniejszą strefę, która może doprowadzić, że pojedziemy już do góry i będziemy się widzieć co najmniej nad tymi szczytami. To by mogło przynieść dalej hossę na rynkach. Jak Bank Europejski w jutrzejszym postanowieniu obniży stopy procentowe w strefie euro, no to tutaj będzie też dylemacik, jak rynki na to zareagują. Bo z rynki z jednej strony mogą zareagować na to, że będzie obniżana stopa procentowa również w strefie euro, co spowoduje, że dostaniemy napływ taniego pieniądza na rynek. Co będzie świadczyło o tym, że jak ten pieniądz wejdzie na rynek, to firmy, ewentualnie inwestorzy będą mogły wrzucić firmy we własne jakieś tutaj kredyty i rozwój tej firmy, a ewentualnie banki albo fundusze inwestycyjne będą mogły ten pieniądz tanio pozyskać i wrzucić go ewentualnie w akcje, indeksy i różnego rodzaju tutaj walory. Oczywiście tutaj się rozgrywa też cały czas, kto będzie miał silniejszego dolara, kto będzie miał silniejsze euro, ponieważ wiadomo, im słabsza dana waluta, tym ta gospodarka się będzie lepiej rozwijała, bo jeżeli na przykład euro będzie tańsze w stosunku do dolara, no to Stany Zjednoczone będą mogły kupować albo inne kraje za dolary tańsze produkty, które są w Europie. Jeżeli z drugiej strony dolar będzie słabszy, no to wiadomo, że każdy będzie próbował kupować te produkty ze Stanów Zjednoczonych. Także tak sytuacja tutaj wygląda. Docelowo 1,13 i 1,15 myślę, że powinniśmy być, bo rynek nam się określił, że będziemy jechać tutaj sukcesywnie w tą stronę. Oczywiście po zaliczeniu tej strefy, którą tutaj mamy. Przejdźmy sobie tutaj do Bitcoina teraz i popatrzmy, co się dzieje na Bitcoinie, bo na Bitcoinie jest tutaj bardzo ciekawa sytuacja. A już Wam tłumaczę, o co chodzi z tą bardzo ciekawą sytuacją. Mamy tutaj dwie strefy, które są bardzo kluczowe. Ta płynność, która jest tutaj nad szczytem i to miejsce do akumulacji, które jest tutaj poniżej 48 200. Tu mamy, albo będziemy mieli kiedyś w przyszłości, jeżeli cena zjedzie, to tu będzie fajne miejsce na to, żeby się mogła wytworzyć tutaj ponownie akumulacja i dostaniemy wyjazd na co najmniej te szczyty. A to miejsce będzie dobre do zebrania tej płynności, która się znajduje nad tym wierzchołkiem, nad tym i nad tymi wierzchołkami. Tu będzie bardzo dużo tak zwanych zleceń oczekujących, które rynek będzie chciał zebrać. Bo nie ukrywajmy, rynek jedzie sobie po takie zlecenia, zbiera je i patrzy, co tam się dalej będzie na tych rynkach odbywało. Jak przejdziemy sobie na interwał 4-godzinowy, to zobaczymy, że my w dalszym ciągu mamy handel na tych swingach, które tu się odbywają od tego szczytu, czyli cały czas mamy impulsy, korekty w górę, znowu impulsy w dół, korekty w górę, impulsy w dół i teraz mamy korektę. Korekta zatrzymała nam się na tym poziomie, o którym tutaj wspominaliśmy, czyli 64 986. Możecie sobie zobaczyć w poprzednich moich nagraniach, wyznaczałem ten poziom, wyznaczałem. Mówię, on będzie kluczowy do tego, żeby można było tutaj zatrzymać dalsze wzrosty. No i ten poziom niestety zatrzymał te wzrosty. Ja zachęcam Was do dania kciuków w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i dołączcie do Gambitu Tradera, żeby Wam takie setupy nie uciekały. Na 4-godzinowym, jak sobie spojrzymy, co tutaj się działo, no to kilka kluczowych rzeczy jest w tym miejscu. My mieliśmy tutaj okazję i rynek miał okazję z tego miejsca kontynuować ten swing, który tutaj zaczął.
Takie to było miejsce. Było widać, że tutaj wymiana zleceń. Ktoś już tutaj próbował też to handlować w tamtą stronę. Niestety rynek pokazał nam, że wybił nam ten dołek. To był dla nas sygnał, że jednak my kontynuujemy ten duży rajd, który jest od szczytów po korekcie i możemy dostać nowy impuls do mniej więcej tych poziomów. Ale przypominam Wam, mamy te kluczowe wydarzenia, czyli Europejski Bank Centralny, PPI ze Stanów Zjednoczonych, no i dzisiejsze dane, które dostaliśmy odnośnie tego, co się dzieje, jaka jest inflacja w Stanach Zjednoczonych. No i teraz tak, na 4-godzinowym interwale, jak byliśmy mniej więcej tutaj w tych rejonach, to mówiłem, jak wrócimy do tej strefy 56 836, to będzie nasza strefa, gdzie będziemy szukać shortów. No i zrobiła nam się formacja świecowa, dostaliśmy test formacji. Na chwilę obecną już na grupie wspominałem, moje wejście jest z tej strony i ja miałem stop lossa ustawionego, przestawione mam na break-even. Dlaczego na break-even? Bo teraz wchodzą w grę emocje. W tym tygodniu nie będzie już takiej czystej analizy technicznej, tylko będą duże spekulacje, czyli dzisiaj inflacyjne dane mogą się przyczynić do tego, że dostaniemy duże ruchy. Przed chwileczką mieliśmy jeszcze dane o zapasach ropy, benzyny i destylatów. No i oczywiście jutro na PPI-ach i na Europejskim Banku Centralnym również to będzie bujało strasznie tym rynkiem, a nie chciałbym, żeby okazało się, że jednak pani Christine Lagarde powie coś ciekawego i Bitcoin wystrzeli mi tak. Wolę mieć tą pozycję zabezpieczoną. Oczywiście jak już tam to jest poniżej troszeczkę ceny wejścia, czyli tam jednego USDT zarobię na tym, ale zawsze to dla głowy lepiej. Nie wiemy, co się będzie działo. Będziemy live'a prowadzić na Gambicie Tradera odnośnie tych wszystkich informacji, bo zaczniemy o godzinie 14, potem 14:15 będzie decyzja Europejskiego Banku Centralnego, 14:30 PPI, 14:45 konferencja prasowa pani Christine Lagarde i tam się będzie dużo działo. Czyli ten rynek będzie rozchwiany, rozbujany i będzie jeździł w jedną i w drugą stronę. Na razie, zgodnie z tym, co my tutaj mamy, to my powinniśmy handlować to w dalszym ciągu do dołu i patrzeć tutaj prospadkowo. Docelowo, tak jak wspomniałem, cena poniżej 408 200, a tutaj mamy to liquidity, które jest mniej więcej powyżej 70 tysięcy. To, co dla Was, jaką tutaj jeszcze informację mam ciekawą, to zostaliśmy partnerem tutaj giełdy BYBIT. Oczywiście link będziecie mieli w opisie. Bardzo dużo fajnych, ciekawych można tutaj bonusów jeszcze zgarnąć, jeżeli się zalogujecie. Nawet ci, co już posiadają konto, mogą z powrotem przez naszego reflinka się do tego jak gdyby podpiąć całego. Będziemy robić również kampanię z Bybitem, takie, że przykładowo będziecie dostawać 100 dolarów albo będziecie sobie zasilać konto, przepraszam, będziecie zasilać konto 100 dolarami, no i będziecie w airdropach dostawać około 20 dolarów albo różnego rodzaju inne ciekawe promocje. Także warto sobie wejść w tego linka, który będzie w opisie i oczywiście też zapraszam Was, dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby Was nie ominęły fajne setupy.
Dzisiaj jeszcze tak szybciutko popatrzymy sobie na Nasdaqa i na ropę. Zobaczcie, Nasdaq też znalazł się w kluczowym miejscu. My szybciutkiego live'a sobie zrobiliśmy również dzisiaj o tej godzinie 14:30, gdzie były te dane inflacyjne ze Stanów Zjednoczonych. Byliśmy akurat w tym miejscu i mówiłem, że ten Nasdaq nam tutaj się pozycjonuje na spadki. No i niestety okazało się, że faktycznie ta strefa, ona jest dalej na kontynuację tych swingów, które tutaj obecnie mamy. Wjechaliśmy, stąd możemy dostać i dopiero przy tych poziomach mniej więcej tutaj o wiele, wiele niżej, czyli jak sobie zerkniemy na tego Nasdaqa, no to poziom 18 062, tutaj poniżej ta cała zielona strefa to jest strefa na wzrost. Oczywiście zobaczmy sobie taką sytuację z interwału dziennego, bo może się okazać, że przez te emocjonalne wystąpienia rynek nie zatrzyma się nam w tym punkcie, w którym byśmy chcieli, tylko może pojechać już stąd, przetestować linię trendu, a potem się będzie rozstrzygało co dalej. Mamy tutaj mały taki dysonans, bo europejskie rynki, indeksy zrobiły nowe ATH. Amerykańskie pozostają w tyle, chciałyby dogonić te europejskie rynki, no ale jak spojrzymy sobie na to, to nie za bardzo mogą. No jeszcze tutaj jakbyśmy popatrzyli, ile mieliśmy do TH znaczy do ATH na Nasdaqu, no to mamy 11,5%. S&P 500 miało mniej, Dow Jones zrobił nowe szczyty, także myślę też, że ta hossa się jeszcze nie skończy na tym, bo jednak te nowe wierzchołki na tej amerykańskiej giełdzie by się przydały. Pamiętajcie, w przyszłym tygodniu będziemy mieć również bardzo ważne wydarzenie i to będzie Fed i decyzja Fedu, czy on będzie obniżał te stopy procentowe. No a czy będzie obniżał, to już chyba jest pewne, tylko czy o 25 punktów bazowych, czy o 50, to sobie zobaczymy. Bardzo ważna informacja, ruszamy z Uniwersytetem Gambitu w sezonie 2024-2025. Kilkumiesięczny kompleksowy program edukacyjny przygotowany do samodzielnego, odpowiedzialnego handlu na różnych rynkach finansowych, w różnych interwałach i stylach handlu. Więcej teraz szczegółów mają nasi grupowicze. Docelowo będziemy również tą informacją dzielili się z Wami na kanale YouTube. Chodzi o to, że będzie ruszał od października praktycznie Uniwersytet Gambitu Tradera. On będzie trwał do marca. To będzie ćwiczenia i wiedza praktyczna, która będzie obowiązywała, gdzie będziemy uczyć dwóch metodologii, metodologię płynnościową i metodologię korekcyjną. Dodatkowo będziemy jak gdyby tutaj robić ćwiczenia z psychologii i zarządzania kapitałem. Co ma to na celu ten uniwersytet? Dokonania tego, że my chcemy nie uczyć, ale nauczyć i to garstkę ludzi, bo tutaj będzie tylko kilka osób brało udział w tym uniwersytecie, które w przyszłości będą naszymi traderami i które będą w naszej społeczności handlować, robić setupy i będą ją współtworzyć. Także taki komunikat. Na chwilę obecną to jest tylko dla grupowiczów, ale pod koniec, myślę, miesiąca będzie ogólna rekrutacja otwarta również dla innych osób.
To, co nas jeszcze tutaj interesuje i przyglądamy się bacznie, to jest rynek ropy. Spójrzcie, my tutaj jesteśmy w kluczowym miejscu, bo jesteśmy cały czas w tej leciutko zielonej strefie. To jest strefa płynnościowa. Ta jest strefa płynnościowa, gdzie jeżeli tutaj rynek wjeżdża, ona jest podkupowana, tutaj jest podkupowana ropa WTI i dostajemy jakiś tutaj wyjazd. I teraz co tu się wydarzyło na takim interwale tygodniowym i co mówiliśmy sobie też na grupie. Na grupie mówiliśmy sobie, że mamy fajne tutaj dołki. Trzy dołki plus jeszcze ten tworzą nam tutaj pod dołkami płynność, która jest do zebrania. I tak jak sobie popatrzyliśmy na ten interwał tygodniowy, albo nawet przejdziemy sobie na dziennym i spójrzmy, co tutaj się dzieje, no to te płynności są zbierane. Sukcesywnie tutaj są zbierane. Mniej więcej ta cena oscylowała 67,27 i pod tymi dołkami było mnóstwo zleceń. One zostały teraz ściągnięte, zostały aktywowane i patrzymy, czy ta cena nam odreaguje i pójdzie ewentualnie do tego miejsca i jeszcze może wrócić nam po te dołki, które tutaj widzimy. Te dołki na poziomie 64,33. My na bieżąco sobie też sprawdzamy, jak to będzie tutaj wszystko handlowane i te rynki pozycjonują się. Jeżeli będzie Europejski Bank Centralny jutro, to my w danym miejscu, w danej porze zobaczymy te wszystkie rynki i przypuszczam, że być może zobaczymy tutaj akurat ropę w tej strefie, bo to jest strefa do shorta i ona będzie rozstrzygała, czyli dojeżdżamy sobie mniej więcej do tego miejsca i w tym miejscu Europejski Bank Centralny albo PPI z gospodarki amerykańskiej spowodują, że dostajemy albo wystrzał, albo spadek i to taki jeszcze mocny. Oczywiście my jesteśmy już też na takim interwale na niskich poziomach, bo te poziomy, które tutaj mamy, no to mniej więcej w okolicach od 70 do 65 dolarów za baryłkę ropy WTI, to już jest naprawdę niska cena. To jest naprawdę niska cena i tutaj moglibyśmy powiedzieć, że tutaj jeszcze może nas coś ciekawego czekać. A może czekać nas to, że jeszcze będzie próba wybicia jakichś takich ostatecznych dołków przy poziomie 62 dolarów za baryłkę ropy, a dopiero potem ten rynek się zbierze. No, będzie ciekawie się na pewno działo. Ja zapraszam Was jeszcze tutaj, żebyście zapoznali się z naszą ofertą uniwersytetu na Gambicie Tradera, bo to też będzie bardzo ważna rzecz, z którą będziemy startować od października i chętnie zapraszam również na naszą stronę. Będą wkrótce informacje o uniwerku. Także dziękuję ślicznie Wam, trzymajcie się. Tomasz z Gambitu Tradera, pozdrawiam.